Zapraszamy na miniserię od SPartners. Wskazówki dla użytkowników Excela. Skrót klawiaturowy Alt Tab. Przełączanie między otwartymi oknami.
Chciałbym teraz popracować na tym dokumencie Excela. Potem będę potrzebował popracować, zajrzeć do tego PDF-a, wrócić do tego Excela, wrócić do PDF-a, wrócić do Excela. Czyli mamy dwa okna, na których chcemy popracować. Nie mamy tego luksusu, aby ustawić te okna w 50%. Nasz dokument jest tak duży, na przykład jest to na tyle duży dokument, że ja muszę widzieć wszystko. W Windowsie pojawia się do tego funkcjonalność. Służy do tego narzędzie Alt-Tab. To znaczy przytrzymujemy klawisz Alt na klawiaturze i naciśniamy tabulator raz. Więc mamy otwarty dokument Excela i teraz chcielibyśmy się szybko przerzucić na dokument PDF-a. Ponieważ pracuję na klawiaturze i klikam sobie na tej klawiaturze, no to nie za bardzo jestem zainteresowany, żeby sięgać do myszy, tylko chciałbym się szybko przerzucić między tymi oknami. Tak jak powiedziałem, skrót klawiszowy Alt-Tab. Przytrzymujemy klawisz Alt, naciskamy tabulator raz i pojawia nam się okno wszystkich otwartych dokumentów w naszym komputerze. Czy to programów, przeglądarek, wszystkiego, co mamy otwarte. W momencie, kiedy naciskam tabulator po raz kolejny, przeskakuję do kolejnego dokumentu. Każdorazowe naciśnięcie tabulatora powoduje przeskoczenie do kolejnego pliku, programu bądź narzędzia, które mamy otwarte w systemie. Przeskoczyłem sobie do PDF-a, jest on podświetlony białą obwódką, puszczam klawisz Alt i jestem w moim PDF-ie. Alt-Tab ponownie. Wrócimy do poprzedniego programu. Teraz jestem w Excelu, a byłem przed chwilą w PDF-ie. Naciskam Alt-Tab ponownie i Windows automatycznie pamięta, gdzie byłem. Więc skoro byłem w Excelu, byłem w PDF-ie, a teraz jestem w Excelu, to Alt-Tab automatycznie przerzuci mnie do PDF-a. Mam otwartego PDF-a. Sczytałem to, co potrzebuję z tego jakżeby interesującego planu biura. Wiem już wszystko, co chcę. Mogę teraz z powrotem przejść do Outlooka, przeglądarki, Excela, Worda, notatnika, czegokolwiek, czego potrzebuję. W ten sposób jestem w stanie przeskakiwać sobie do wszystkich otwartych dokumentów, folderów bądź innych programów.